W imieniu gospodarzy dzisiejszej uroczystości, pana Ireneusza Rogowskiego, starosty stargardzkiego i Sławomira Pajora, prezydenta miasta Stargard, chciałbym serdecznie przywitać wszystkich Państwa razem.
Panie senatorze, panowie dowódcy, pani dziekan, księża proboszczowie, jednego tutaj widziałem, drodzy koleżanki i koledzy z samorządów, szanowni państwo i szanowny współgospodarzu, panie starosto. Ja przede wszystkim chciałbym na początku podziękować państwu. Po pierwsze podziękować za to, że dzisiaj się spotykamy, że przyjęliście państwo nasze wspólne zaproszenie i możemy w ten sposób podsumować to, co było w ubiegłym roku i co udało nam się zrobić. Jednocześnie jest to spotkanie, które możemy też wykorzystać do tego, żeby się zastanowić i porozmawiać o tym, co można w tym roku zrobić, jak wykorzystać ten czas nam dany. Dziękuję serdecznie wszystkim, z którymi miałem okazję współpracować. Jak widać na tym filmie, no, chyba bardziej zwięźle się już nie dało, a szkoda, bo można byłoby jeszcze trochę wydłużyć czas jego trwania, ale myślę, że nie po to się spotykaliśmy, żeby filmy oglądać, więc jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, z którymi było mi dane współpracować w roku ubiegłym. Szczególnie serdecznie chcę podziękować jednemu z moich szczególnych współpracowników, Andrzejowi Korzebowi, który od początku przemian ustrojowych w Polsce, czyli od roku 90 do tego miesiąca, ale nie tylko, aktywnie pracował na rzecz samorządów i jest jednym z najbardziej zasłużonych samorządowców w Stargardzie. Razem przepracowaliśmy pełnych 12 lat i zapoczątkowaliśmy w tym roku rok 13, którego już razem nie skończymy, ale Andrzej jako samorządowiec dalej będzie oczywiście się samorządom poświęcał. Więc chcę wszystkim serdecznie podziękować. W tym roku przed nami jest dużo wyzwań, dużo zadań do realizacji. Ja wspomnę tylko te najważniejsze. Rozpoczniemy, czy może inaczej, będziemy kontynuowali inwestycje polegające na rozbudowie systemu komunikacyjnego w mieście. Będziemy przybliżali do centrum miasta tereny inwestycyjne. Na pewno będziemy budowali kolejną część, czy przebudowywali kolejną część ulicy Kościuszki, włącznie z budową, przepraszam, ulicy Spokojnej, włącznie z budową ronda na skrzyżowaniu z ulicą Kościuszki, tejże wcześniej wymienionej. Przygotowujemy projekt budowy centrum przesiadkowego w tej części, za którą my jako miasto odpowiadamy, włącznie z budową ronda na skrzyżowaniu Szczecińskiej, Bema, 11 listopada i Towarowej. I to są w tej chwili najistotniejsze zadania, a takich pomniejszych oczywiście jest całe mnóstwo. Dodać do tego trzeba zadania, które są już realizowane, czyli modernizacja, przebudowa, remont Młodzieżowego Domu Kultury i te, które są no, Krok przed rozpoczęciem, czyli na przykład modernizacja Książnicy Stargardzkiej, remont i przebudowa, to wspólnie z partnerami niemieckimi. Szykujemy kolejne propozycje i koncepcje, w ramach których będziemy mogli wspólnie z partnerami niemieckimi kolejnymi w ramach przy wykorzystaniu środków z programu Interreg realizować kolejne inwestycje modernizacyjne i bardzo potrzebne w naszym mieście. Jeszcze raz serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Życzę, żeby ten nowy rok był rokiem dużych wyzwań, ale też spełnionych oczekiwań i nadziei, żeby był to rok naszego wspólnego sukcesu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie prezydencie.
Prezydencie, szanowni goście. Dzisiejsze spotkanie nie bez przyczyny zostało zorganizowane właśnie tutaj, w auli Zespołu Szkół Budowlanych Technicznych przy Centrum Kształcenia Praktycznego. To miejsce wybraliśmy, aby przybliżyć Państwu nasze zaangażowanie się właśnie w oświatę. 2015 rok został ogłoszony przez minister edukacji rokiem kształcenia zawodowego. Powiat stargardzki już dużo wcześniej zaangażował się właśnie w kształcenie zawodowe. W 2010 roku za kwotę 2 milionów złotych wyremontowaliśmy właśnie budynki naszych placówek w Centrum Kształcenia Praktycznego. Od 2010 roku powstało tutaj wiele pracowni wyposażonych w nowoczesny sprzęt. Ostatnią była pracownia, którą wyposażyliśmy w obrabiarki sterowane numerycznie. Jest to najwyższej klasy sprzęt, który ma zastosowanie w największych fabrykach świata. Dzięki temu nasi uczniowie mogą na bardzo wysokim poziomie kształcić się. Przed nami kolejne 12 miesięcy wytężonej pracy. Wśród nas jest wielu samorządowców, nowych wójtów, burmistrzów, nowych radnych Rady Miejskiej, Rady Powiatu. Kluczem do sukcesu jest współpraca. Dzięki dobrej współpracy możemy osiągnąć jeszcze więcej, czego Państwu i sobie życzę. Dobrej, solidnej współpracy. W imieniu zarządu chciałem Państwu złożyć życzenia zdrowia, szczęścia, radości i spełnienia wszystkich zaplanowanych zadań w roku 2015. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeszcze raz życzymy, żeby ten nowy 2015 rok był rokiem wielkich wyzwań i naszych wielkich możliwości, żebyśmy się tych wyzwań nie bali i osiągali sukcesy. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Wszystkiego najlepszego. Nowy rok.